dwieście dolarów w puli. Wbiję jeszcze do puli? Wbiję w ogóle? Jest, wbiłem. Mam trzydzieści trzy procent najwięcej. O lol. I teraz sto dolarów. trzysta osiemdziesiąt siedem w puli. Co on jeszcze dał? Kosę, kosę. O lol. Nie, jak ja to przegram. Ja to przegram, coś czuję, nie? Jak ja to przegram, to chyba jebnę. Najwięcej procent mam, najwięcej, no najwięcej, w Access. No nie. <laughs> Kurwa. Moje skiny.
Uff, co się stanie? Jak to przegram, nie? Oj. Ojej. Przebił mnie. Fuck. Nie mogę trzeci raz wygrać, ziomek. <laughs> Nie. Żebym tego nie przegrał. Kurwa mać! Coś śmieć jebany po prostu. Kurwa mać! Nigdy nic nie wygrał. dwieście dolców poszło się jebać. W zasadzie to poszło na spacer. Czy ja kiedyś wygram? Napiszcie mi, czy ja kiedyś wygram.
Tylko żeby mi oferta doszła. Steam, nie laguj się. trzysta osiemnaście. Motar też, kurwa, dorzucił! Dorzucił tą jebaną kosę. Moje, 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 proszę, proszę.
Ludzie chyba pojęli to, że cały czas tak wchodzę tą A W P i, i nie ma snajpów w ogóle. No bo teoretycznie jak ktoś tutaj snajpi po pięćdziesiąt, po sto dolców, teoretycznie jakby ktoś wjechał stówę, to szanse ma duże. Ech, Więc, więc nie wiem, czemu ludzie tak nie ryzykują. No ludzie się chyba napalili na tego Dragonora. Wszyscy mówią, żeby snajpić, snajpić. Jestem ciekawy, czy będą jakieś snajpy. Takie porządne. pięć sekund.
My jesteśmy zjebani, panowie.
Tiger, Tiger tu poszedł, poszedł.
My zjebani jesteśmy.
Żeby szydło z worka nie wyszło zaraz, nie, nie dojebie się.
Cicho, cicho, patrzcie.
Patrz, następny!
Patrzcie.
O kurwa, co tu się dzieje?
Żeby mi doszło to.
Nie wkurwiajcie mnie nawet.
No gdzie jest mój, mój ta... Patrzcie. Tak wiem, gdzie jest ten drugi Tiger tu. Nie do... Patrzcie. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, czekaj, czekaj.
Nie dochodzi.
Co, co tu się kurwa z...
Wolo! Co tu się odpierdoliło?
Ej. Kurwa.
Nitro chyba źle wymyślić, dobra, cicho. Moje, pięć tysięcy dolarów moje.
O kurwa, moje, moje.
Ej, ręce mi się kurwa całe trzęsą.
Mi też, mi też. Też.
Cio leci!
Nie, nie, nie. Nie.
Nie! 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 Nie, kurwa! Stanęło mi, kurwa, na nitrze.